Współczesny klient ma nieograniczone pole wyboru. Jest wymagający i wybredny. Oczekuje jakości na najwyższym poziomie, szczególnej uwagi i wsparcia. I wszystko za atrakcyjną cenę. Nazywam się Monika Życińska i zarządzam Międzynarodowym Działem Obsługi Klienta w grupie Cersanit. Od ponad dwóch dekad obserwuję, jak zmienia się świat klienta w branży wyposażenia łazienek, a swoje doświadczenie zbudowałam w oparciu o obsługę zarówno konsumentów, jak i klientów B dwa B z różnych kanałów dystrybucji. Każdy klient pragnie czuć się wyjątkowy i dlatego personalizacja jest nieodzownym kierunkiem do przyciągnięcia i zatrzymania jego uwagi. I właśnie personalizacja jest motywem przewodnim tegorocznej dwudniowej konferencji Loyalty Planet. W tym roku po raz kolejny zabiorę na niej głos. Tym razem w temacie emocji. Bo czy chcemy, czy nie, emocje grają ogromną rolę w wyborach podejmowanych przez naszych klientów. Podczas wystąpienia opowiem, skąd się biorą emocje i jaką odgrywają rolę. Jakie emocje najczęściej pojawiają się w komunikacji B dwa B i jak je zrozumieć. Wyjaśnię także, dlaczego emocje mają tak wielką moc w budowaniu relacji z klientem. Zapraszam Cię serdecznie do udziału w piątej już edycji Loyalty Planet. dwudziesty pierwszy, dwudziestego drugiego maja, Warszawa. Bądź tam ze mną, bądź tam, gdzie liczy się klient.